Niedawno w sklepie znalazłem bardzo ciekawą rybę. Nazywa się kurek. Wypróbowałem ją i okazała się przepyszna. Dzisiaj jej wersja z sosem z pomidorów, czerwonego wina i zielonego pieprzu. I zaczynam oczywiście od przygotowania sosu. Cebulę kroję na drobną kostkę i przesmażam w garnku na oliwie z oliwek. A kiedy się porządnie zeszkli, a nawet zacznie się rumienić, dolewam czerwonego wytrawnego wina. Chwilę redukuję, po czym dodaję pomidory pelati, lekko rozdrobnione. Dodaję kilka gałązek tymianku i gotuję przez kilka minut. Po czym doprawiam solą, świeżo zmielonym pieprzem, a także odrobiną cukru. Do sosu pomidorowego idealnie pasuje czosnek. Dodaję utarty na tarce. I jeszcze wcześniej zapowiedziany pieprz zielony. Mieszam i gotuję jakieś 5 do 10 minut. Dodaję jeszcze sos chili, dosyć sporo, ja lubię ostre. Sos już dochodzi, więc pora na rybkę. Przygotuję ją bardzo prosto. Tuszki, skórka posypuję solą, świeżo zmielonym pieprzem i skrapiam sokiem z cytryny z obu stron. Odstawiam na jakieś 10 minut. Po czym obtaczam je dokładnie w mące i układam na mocno rozgrzanej patelni z olejem. Używam oleju rzepakowego, nalewam go mniej więcej pół centymetra głębokości. A po mniej więcej 2,5 minutach smażenia, kiedy ryba nabierze koloru złoto-brązowego, obracam ją na drugą stronę. Czasami trzeba przewrócić też na trzecią. Dosmażam dookoła na równomierny kolor, po czym przekładam na talerz, na którym czeka już na nią sos. Posypuję jeszcze listkami tymianku. Ta ryba ma wręcz cudowny smak, jest niesamowicie soczysta i ma wspaniałą strukturę, a z tym sosem smakuje genialnie. Więc i wy koniecznie zróbcie taką rybkę u siebie w domu. A podobne oraz inne przepisy znajdziecie na naszej stronie www.kulinarnatv.pl. A jeżeli chcecie mieć najszybszy dostęp do naszych nowości, to subskrybujcie nasz kanał YouTube.